Cześć! Iga Świątek niespodziewanie odpada z turnieju w Pekinie, przegrywa z Emmą Navarro. Jak wyglądało to spotkanie? Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. Iga Świątek przegrywa z Emmą Navarro w czwartej rundzie turnieju WTA 1000 w Pekinie 4-6, 6-4, 0-6 w ostatniej partii. Trzeba przyznać, że przebieg tego meczu oraz sam wynik jest dość zaskakujący, ale zacznijmy od początku. Iga dobrze weszła w to spotkanie, bo prowadziła 2-0. Oczywiście ten pierwszy gem był długi, trwał 11 minut, ale obroniła się, to było najważniejsze i wydawało się, że wszystko idzie w miarę dobrą stronę. Po chwili jednak Navarro wygrała 4 gemy z rzędu i odskoczyła na 4-2. Amerykanka grała bardzo skutecznie, rzetelnie, zaskakiwała Igę zmianą rytmu, agresją w uderzeniach. Przede wszystkim Polka miała ogromne kłopoty przy swoim podaniu, bo jak nie trafiała pierwszym serwisem, to Navarro wchodziła głęboko w kort i atakowała ją z returnu. Dawno już nikt tak ostro nie atakował serwisu Polki. Ostatnio chyba Ostapenko wiosną, a wcześniej na przykład Garcia w ćwierćfinale w Warszawie kilka lat temu, gdy się mierzyły. Iga i jej gra falowały, momentami świetne winnery z forehandu, potem kolejne błędy, brak stabilizacji w wymianach. Być może to kwestia sesji wieczornej, bo wcześniej grała w stolicy Chin w ciągu dnia, a teraz pierwszy raz w innej sesji. Navarro z kolei była bardzo spokojna, miała swój plan na ten mecz, głównie związany właśnie z odbiorem podań Igi, ale też wytrzymywała ciśnienie w najważniejszych momentach. Na przykład gdy serwowała przy 5-4, żeby zamknąć partię pierwszą i zamknęła. W drugim secie Amerykanka dobrze zaczęła, przełamała Polkę na 2-1, atakowała dalej podanie faworytki, ale na szczęście Iga się wtedy jeszcze uratowała, bo wyrównała na 2-2, odbierając serwis rywalce. W tamtym momencie mogliśmy usłyszeć dyskusję między naszą zawodniczką a jej teamem. Maciej Ryszczuk między innymi powiedział: masz dużo czasu. Na pewno chcieliby grała trochę spokojniej, tak się nie śpieszyła, może nie szukała od razu pierwszego mocnego uderzenia, grała nieco wolniej, brakowało na pewno w grze Igi tego balansu między agresją w grze a kontrolą uderzeń, by nie psuć, grać nieco może bezpieczniej. Końcówka partii wyrównana, ale Iga była lepsza minimalnie, przyspieszyła i wyrównała na 1-1 w setach. Wydawało się, że to może oznaczać, że będzie już szło w jej kierunku, że trzeci set może się okazać korzystny, ale stało się odwrotnie. Niestety sprytnie grająca Emma Navarro, która rozrzucała Igę, która grała bardzo spokojnie cały czas, mieszała zagraniami, okazała się za mocna dla Igi tego dnia. Nasza tenisistka psuła, dalej psuła na potęgę. Jej sposób Konstruowania akcji był niestabilny, wiele pomyłek i w efekcie skończyło się wysoko, nadspodziewanie wysoko 0-6, chociaż przyznajmy, że na początku jeszcze tej trzeciej partii te gemy układały się w sposób bardzo wyrównany. To nie musiało pójść aż tak jednostronnie w kierunku Amerykanki. Rzadko się to zdarza, by Iga przegrała seta do zera, zwykle jeśli już to w rywalizacji z Ostapenko. Pierwsza porażka naszej tenisistki w meczach z Navarro w dorosłej karierze, wcześniej ograła ją w styczniu tego roku w ćwierćfinale Australian Open. Pierwszy też przegrany przez Igę mecz w ogóle w Pekinie, bo startowała drugi raz w tej imprezie. Poprzednio w 2023 roku była najlepsza. Jest pewna niespodzianka, bo Amerykanka kilka miesięcy temu była w top 10, ale ostatnie tygodnie już nie tak dobre, szybkie przegrane w Cincinnati, Montrealu czy w US Open też nie zaszło jakoś bardzo daleko. Szkoda, bo można było mieć nadzieję po tym drugim secie, że jednak Iga będzie w stanie awansować do ćwierćfinału. Do ćwierćfinału, w którym Amerykanka zmierzy się z Kostiuk albo swoją rodaczką Pegulą. Iga zbliży się trochę po tej imprezie do Sabalenki w rankingu. Zobaczymy, co będzie w Wuhan. Turniej rusza z kolei w poniedziałek najbliższy. Brawa też dla Emmy Navarro, bo się nie przestraszyła Igi Świątek, zwłaszcza tego, jak poprzedni ich pojedynek wyglądał w Melbourne. W Pekinie mamy zatem następujące pary ćwierćfinałowe. Lys Gauff, Paolini Anisimowa, Navarro czeka na rywalkę, a Noskowa będzie rywalizować z Kartal, która wyeliminowała Andriejewą. Odnośnie ostatnich wyników spotkań w Pekinie i drabinki kobiecej warto odnotować, jak Anisimowa odwróciła mecz z Muchową, przegrywała po pierwszym secie 1-6, a potem 6-2, 6-4 dla niej. Niestety Karolinie zdarzają się takie występy, gdy nie wytrzymuje i to nie tylko fizycznie czasami. Niemka Lys pierwszy raz w karierze doszła do najlepszej ósemki turnieju WTA 1000, po tym jak ograła Kessler Amerykankę. Wcześniej z kolei Lys była lepsza od Rybakiny oraz Jović w tej imprezie w stolicy Chin. A Jović to przecież jest zawodniczka, która niedawno była najlepsza w Guadalajarze w turnieju WTA 500. Co za turniej dla Iwy Lys. Naprawdę Niemcy mogą się cieszyć, bo ich zawodniczka się rozwija. Gauff męczy się z meczu na mecz, ale wygrywa. Z Fernandez zwyciężyła 6-4, 4-6, 7-5. Z Bencic w 1/8 finału przegrywała już 4-6, 3-4 i serwis Szwajcarki. Bencic miała 3-1 także w tiebreaku drugiego seta, ale to Amerykanka zwyciężyła ostatecznie 4-6, 7-6, 6-2. Można zarzucać Gauff, że nie do końca przekonuje, ale jednak odnosi zwycięstwa. Jest skuteczna w odrabianiu strat, w wygrywaniu zaciętych pojedynków. To też jest duża sztuka, myślę. Mentalnie wydaje się mocna. Zobaczymy, jak sobie poradzi w ćwierćfinale. W zupełnie innej sytuacji niż Gauff jest z kolei Raducanu. Brytyjka w ostatnich miesiącach naprawdę nieźle się prezentuje, jej występy robią wrażenie, ale jednocześnie notuje kolejne mecze, w których nie wykorzystuje szans, by wygrać. Przegrywa, mając nawet piłki meczowe. Tak się zdarzyło w Seulu, w starciu z Krejcikową.
Tak się zdarzyło ostatnio w Pekinie w rywalizacji z Pegulą. W obu tych meczach Brytyjka w tiebreakach była o włos od wygrania i zamknięcia całego pojedynku. Podobnie blisko była pokonania na przykład Sabalenki w Cincinnati, gdy przegrała w trzecim secie dopiero 5-7 w tiebreaku. Miała też swoje szanse z liderką rankingu, gdy w lipcu rywalizowały w Wimbledonie. Obserwujemy też prawdziwą plagę kreczy w Pekinie. Miedwiediew w starciu z Tienem przedwcześnie zakończył mecz. Musetti w meczu z Tienem również. Mensik poddał pojedynek z de Minorem. Boisson francuska skreczowała, rywalizując z Navarro. Osorio, gdy mierzyła się z Igą Świątek. Zheng poddała spotkanie w trzecim secie meczu z Noskową. Znów miała kłopoty zdrowotne, a przecież dopiero co wróciła Chinka do gry po operacji łokcia. Turniej w Pekinie to był dla niej pierwszy start po przerwie. Wcześniej grała w Wimbledonie, więc nie występowała prawie 3 miesiące. Wróciła na zawody u siebie i w drugim meczu już skreczowała dramat mistrzyni olimpijskiej. Badosa też wróciła do gry w stolicy Chin po problemach zdrowotnych i też skreczowała tylko z Muchową. Hiszpanka już ogłosiła, że nie zagra do końca sezonu. Do tego krecz m.in. Krejcikowej w starciu z Kessler i decyzja Alcaraza, by wycofać się z Szanghaju. Dużo takich przykrych historii zarówno w męskiej, jak i damskiej drabince w Pekinie. Zawodnicy widać, że mają już chyba dość. Ta końcówka sezonu jest ciężka, niektórzy pewnie nie chcą po prostu ryzykować pogłębienia urazu i stąd wolą poddać pojedynek, oby wszyscy szybko doszli do zdrowia. Jeśli chodzi o męską rywalizację, to Carlos Alcaraz wygrał turniej ATP 500 w Tokio. W finale pokonał Taylora Fritza 6-4, 6-4. To ósmy tytuł Hiszpana w tym sezonie po Roland Garros, US Open, imprezach Masters 1000 w Monte Carlo, Rzymie, Cincinnati i ATP 500 w Rotterdamie, Queen's Club i teraz właśnie Tokio. Od wiosny niesamowita seria Carlosa, bo był jeszcze w finale Wimbledonu. Hiszpan jest dziś liderem rankingu ATP. Przy okazji, tak jak wspomniałem, wycofał się z imprezy w Szanghaju, która rusza dzisiaj w środę. Powodem kłopoty zdrowotne Hiszpana, kłopoty dokładnie z lewą kostką. Tego urazu doznał już w trakcie imprezy w Japonii, a mimo to wygrał całe zawody, tym bardziej imponujący sukces. Dodajmy z kolei, że Fritz przegrał pierwszy finał w tym roku, bo wcześniej zwyciężał w Stuttgarcie i w Eastbourne. Po słabszej pierwszej części sezonu odżył, wygląda na pewno już dużo lepiej, jest piąty na świecie, niedawno był bohaterem Laver Cup, drużyny reszty świata, która pokonała Europę. Tam zwyciężył zarówno w starciach ze Zwieriewem, jak i Alcarazem, teraz Hiszpan mu się zrewanżował. Z kolei w finale imprezy ATP 500 w Pekinie zmierzyli się 19-latek z USA, Learner Tien oraz Jannik Sinner. Górą Włoch, który zwyciężył gładko 6-2, 6-2, ma także świetny okres. Finał US Open, finał w Cincinnati, wygrany turniej wielkoszlemowy w Londynie, finał Roland Garros.
Finał w Rzymie, a pamiętajmy, że Sinner nie grał wiosną przez 3 miesiące, gdy był zawieszony. Dla Tiena to także wspaniały rezultat ten finał. W półfinale w stolicy Chin ograł Miedwiediewa 5-7, 7-5, 4-0. Rosjanin poddał, nie wytrzymał fizycznie, chociaż prowadził wcześniej 7-5, 5-3. Był już bardzo blisko wygrania całego spotkania. Tien wcześniej wyeliminował także Musettiego. Włoch z kolei był bohaterem brzydkiego incydentu podczas tych zawodów, bo wypowiadając się do siebie po włosku, obraził chińskich kibiców, wyłapano to, przetłumaczono i potem fani gwizdali na niego w trakcie kolejnych spotkań, buczeli, Musetti musiał przepraszać. Jeśli chodzi o Tiena, to na pewno jest to duży talent. Myślę, że najlepsze jeszcze przed nim. Pierwszy raz głośno było o nim w styczniu, gdy przeszedł eliminację Australian Open i zaszedł do czwartej rundy w Melbourne. Wtedy po drodze także ograł m.in. Miedwiediewa. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na występ Igi Świątek z Emmą Navarro w czwartej rundzie turnieju w Pekinie. Kto waszym zdaniem będzie najlepszy wśród pań w stolicy Chin i jak patrzycie na zwycięstwa Alcaraza i Sinnera w ostatnich imprezach. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.